Hejka kochani, witajcie w nowym vlogasku. Dzień doberek. E, witajcie w poniedziałek. Dzisiaj vloguję. Mam na to czas w końcu. <laughs> Muszę teraz troszkę posprzątać. E, I słuchajcie, idę do łazienki, nie? Świecę światło, wszystko ok. Idę do kuchni, walła żarówka. <laughs> Co ja mam z tymi światłami, kuźwa, że mi wszystko się psuje, to ja nie wiem. Tak czy siak, yy, robię sobie teraz ogólnie troszkę porządki, posprzątam, porobię. Właściwie teraz dopiero co wróciłam. Już jest szesnasta za chwilkę, także teraz się y, zabiorę za, za sprzątanie i za robienie tutaj y, w domku. Kleuniu! No, jedzonka kotom kupiłam, byłam auto zatankować, kupiłam sobie herbatkę, kupiłam sobie... Um, aha, jeszcze nawet mam słoiki, kurczę, od cioci, od cioci. Mam słoiki, yy, co ona mi tam dała, rosółek chyba, także mogę zjeść sobie. Tak, mam rosółek, to za chwilkę sobie zjem, bo jeszcze jest ciepły. I, yy, i mam ten, pastę rybną gotową. Już taką, yy, wiecie, swojską. Ja dostaję od niej pełno takich właśnie zapraw, konserw i tak dalej. Także u mnie ciągle coś jest, słuchajcie, ciągle coś jest. No, dobrze. Co tutaj jeszcze? W sumie, a, paróweczki. Paróweczki też kupiłam, dobrze. Tutaj damy paróweczki. Idę zjeść sobie teraz ten rosółek, bo już jestem głodna. Także zjem i biorę się, słuchajcie, za sprzątanie. I zobaczę, co tam jeszcze dzisiaj. Ogólnie mam gościa, więc posiedzimy wieczorem, pogadamy i tak. No, także witajcie, kochani, w nowym vlogasku. Dzień dobry, kochani. Witajcie. Witajcie w nowym vlogu. Zaspałam dzisiaj, słuchajcie. <laughs> Miałam być tutaj na ósmą. Kurde, obudziłam się, obudziłam się za piętnaście ósma. I dzwonię do mojej e, psiapsiły, mówię, słuchaj, nie zdążę na ósmą, ja zaspałam, chodź na dziewiątą. Ona napisała, dobra, to chodź na dziewiątą. Ja jestem już gotowa, ale ja poczekam. E, to jest normalne, nie, że człowiek mając urlop może zaspać. No tak czy siak już jestem pod penem, bo dzisiaj mam spotkanie ogólnie i jeszcze się widzę z moją psiapsiłą właśnie z Tediego. Także właśnie na nią sobie czekam, słuchając muzyki. Leje deszcz jak nie wiem co, słuchajcie. Wczoraj cały dzień też byłam poza domem, nie miałam czasu na vloga. E, także kochani, dzień dobry, chciałam się z wami przywitać. E, no, zgubiłam w ogóle pazura i nie zdążyłam go przykleić. No, już się zaczyna. Za długie te paznokcie zrobiłam. Kto to? Cindy. Halo? Wo bist du? Bis gleich, bis gleich. Ciao, ciao.
No, już jedzie. Także super. Super! A ten, a po, słuchajcie, po, po spotkaniu tutaj z znajomymi i z Penego i w ogóle idę do cioteczki na chwilkę na kawę, bo mam coś dla niej, muszę jej coś zawieźć, także dobra, odezwę się później. Widzimy się już niebawem. Uhu, jestem w domku i zjadłam szybko śniadanko, słuchajcie. I kupiłam te żarówki. Kupiłam różne żarówki i mam światło. I kupiłam specjalnie, żeby nie była taka żółta, bo jak nieraz u-, nagrywałam się tu dla was, to straszne światło było takie, wiecie, mm, bardzo pomarańczowe. Więc kupiłam jasne i teraz jestem y, bialutka. Bialutka jestem! Także jest spoko. No, przyjechałam do domu, ale jadę dalej. Y, jadę do Eli. Muszę jej wziąć y, rzeczy, które dla niej mam. Tylko dostałam wczoraj. Mm, takie fajne kosmetyki do włosów, takie, ale dobra, no nieważne, nic, nic specjalnego. E, po prostu, e, Jezu, co to jest? Jej chcę to sprezentować i kupiłam jej Raffaello, już mam w samochodzie. E, i mam super te e, klementynki, to jej też wezmę, bo byłam teraz w Pennym i muszę, kurczę, wypełnić już e, urlop na przyszły rok. A ja nie wiem kiedy, bo ja chciałam ogólnie w przyszłym roku jechać, e, nie wiem w sumie kiedy, ale muszę jeszcze, muszę jeszcze pomyśleć, muszę popatrzeć, nie wiem dokładnie kiedy, ale będę chciała, e, słuchajcie, wziąć ten, mm, no wyjechać gdzieś na urlop. Taki fajny gdzieś, nie wiem, może do Włoch albo do jakiegoś fajnego kraju, zobaczymy, jak to się poukłada. Tak czy siak, ym, muszę, muszę pogadać. Muszę pogadać i muszę zobaczyć, co i jak. No. Także tak, y, zamówili, zamówiliśmy też dzisiaj ciuchy mm, do pracy nowej, ale prawdopodobnie przez tydzień będę musiała jeszcze chodzić w swoich, bo to raczej nie dojdzie. <clears throat> Będę miała, słuchajcie, nowe, nowe ciuszki w pracy, już nie będę chodziła ubrana tak, jak ja chcę, tylko muszę iść ubrana tak, jak, jak to wiadomo, w Pennym chodzą. No, także koszulki, cztery koszulki, cztery z długim rękawem i takie bluzy do narzucenia, żeby było cieplej. <laughs> Kleo, co ty te padziki roznosisz, wariatko? No, także teraz ogarnę tu tylko troszeczkę, przy, łóżko przykryję, tu szybko ogarnę, bo kupiłam sobie jeszcze płyn z Garniera do twarzy, bo mam kurde tyle tych e, syfy mi wyłażą, e, chyba przez ten zmiana hormonów i też mi się wydaje, że przez yy, okres dostanę za tydzień znowu. Kurde. O! Kto to do mnie pisze?
Agnieszka? A, Aga. Agusia moja, okej. Dobra, kochani, to na razie kończę. Odezwę się tu do wszystkich. Przy łóżko, pościele. Ogarnę w kuchni szybko, bo rozsypałam karmę kotom. <laughs> Bo jak weszłam na ten, jak to się nazywa? Weszłam na, na ryćkę, żeby podpiąć to, to się Kleo wystraszyła. Tą żarówkę zrobić. Muszę to poogarniać. Dobra, kochani. E, to ja tu pakuję dla tej, dla mojej cioteczki e, prezenty, bo ja też dostałam prezenty i dla niej też wzięłam i ten, no i pojadę do niej, ale nie na długo dzisiaj, na, dosłownie na godzinkę, półtorej i wracam do domu i będę sobie tutaj grzebać i robić i patrzeć, co tutaj. Już się pranko muszę też zrobić, także przeleci. Dobra, kochani, widzimy się później. O, ojej, telefon spaduje. E, kochani, ja już w samochodzie. E, ruszam do cioteczki. Jeszcze chwilkę telefonowałam. Zawsze, kurde, nie wiem, jakoś mi tak wszystko, tak wszystkiego za dużo, za szybko wszystko, nie? Mówiłam wam, że paznokcie zgubiłam, no. Ale u cioci mam mój sprzęt, bo ostatnio go tam zostawiłam. Mi się nie chciało go trag- tragować do auta, bo padał deszcz. <clears throat> No i to dzisiaj to zabiorę, ale też pada deszcz. Ale już dobra. E, I ten, no i ruszam do niej, bo już późnawo się robi, a też nie chcę za długo siedzieć, bo jak my się potem zasiedzimy, nie, to jest katastrofa. Ja znowu wracam tak późno zawsze. Dobrze, że wczoraj zatankowałam, to mogę jeździć, słuchajcie. No. Dobrze, kochani. E, chciałam wam oczywiście życzyć milutkiego dzionka. Nie wiem, kiedy oglądacie, ale jeżeli jesteście w biegu, albo przed wami praca, albo po to odpoczywajcie, a jak przed to dużo, dużo, dużo energii. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie. Przede mną będzie ciężki czas.
Offen für mehr mit Android.
U mnie będzie ciężki czas yy, od przyszłego tygodnia, od czwartku, bo jak nowa praca, to mam dużo nadgodzin też, yy, bo jestem, wiecie, przy, przyuczana, więc będę codziennie po osiem godzin i do, niestety do dziesiątej wieczora, więc będą może troszeczkę mniej będzie tych vlogów, ale będę się i tak starać yy, nagrywać chociaż po kawałku i potem montować po prostu, wiecie, yy, te urywki. Zobaczymy, jak to się wszystko tam potem ułoży. Eee, no, także zobaczymy. A ja teraz uciekam, także kochani, do później. Odzywam się, jak już wrócę. Jestem w domu, kochani. Właśnie się biorę za sprzątanie. Cała w farbie, słuchajcie. A co mi tam? E, Kleuśka tu już sobie bombie koło telewizji. Muzykę załączyłam. I sobie gra piosenka jakaś tam, jakieś tam muzyczki. Dostałam również prezent na pożegnanie z pracy od mojej kochanej cioteczki. Takie piękne rzeczy, słuchajcie. Dwie świeczunki, bo ona wie, że ja uwielbiam świeczki. Zaraz jedną zapalę, będzie pachnieć. To jest jaśmin, a to jest wanilia.
E, sól do kąpieli w takim e, jakby szampaniku. <laughs> Też bardzo ładne, do łazienki będzie. I słuchajcie, taki piękny, piękny ten w saniach do, też, też do łazienki, to za chwilkę ustawię. I piękną kartę. Patrzcie, jaka piękna. I w środku tak pięknie pisze, że aż się wzruszyłam. Bo to nie są e, słowa na zasadzie, że się nie widzimy, bo my się i tak widzimy, ale raczej chodzi o mnie jako osobę, o to, co akurat aktualnie w życiu u mnie się dzieje i bardzo, bardzo to u, dla mnie dużo znaczy, wiecie? Więc tutaj będzie sobie na okienku ładnie stało. Pięknie. Cześć, Ciwarko! I y, czekoladki z marcepanu. Uwielbiam. Tak mi było miło dzisiaj. Mówię, no wariatka, wariatka, my przecież my się dziennie widzimy, nie trzeba było nic. Trzeba, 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 trzeba. No. Także słuchajcie, idę teraz poogarniać, posprzątam, bo za chwilkę też, znaczy za chwilkę, za pół godziny będę mieć gościa i yy, no, muszę trochę poogarniać, słuchajcie. A co tam, kochani, u was? Was kurczę natędać. O, tutaj, na mój stojak. Czekajcie, będzie mi dużo lepiej. O, no, w końcu mi dużo wygodniej z tym tym. No, także idę to wszystko teraz do kuchni poogarniam, bo mam Saigon w kuchni, słuchajcie, wszędzie już poogarniałam, tylko jeszcze kuchnia, kuchnia najważniejsza, nie? <laughs> No i patrzcie, jakie mam teraz światło. W końcu mnie normalnie w kuchni widać, a nie tak pomarańczowo, nie? Bo wiecie, tamte światło to mnie dowalało. No, dobra, idę pościelić łóżko, e, poodkurzam tu i e, podleję kwiata mojego. Tutaj mam na oknie mój kwiat i tutaj mam palmę. Ech, także przemyję te kurze i co? Zapalę później świecę, bo to ładnie będzie wyglądać. Romantiko. Romantiko. <laughs> Tak, moi drodzy. I co? I się odzywam do was już niebawem. Nie wiem jeszcze, co dzisiaj będę robić, co będziemy robić, ale ten... E, muszę dać tutaj koledze do naprawy moją lampę, bo ja jej nie zakręciłam. On mi ją odkręcił, ja kupiłam żarówkę i teraz zakręcę to. E, no, także dostanie w pierdziel, jak mi tego nie zrobi. No i kazałam też zrobić w łazience jeszcze taki ten. Ale zobaczymy, czy się czasem nie zagadamy i znowu nic nie zrobimy, tak jak ostatnio. To jest u mnie ostatnie czasy jakoś bardzo, zamiast, wiecie, do roboty zaganiać, to gadam, siedzę, gadam i czas leci. Mówię, a dobra, zostawimy. Next to small, next to small i tak cały czas. No, także zobaczymy, jak nam przeleci dzisiaj dzionek. No, a ja pięknie upierdzielona od farby się ucieszy. No, dobra. E, dobra, kochani, to później się odzywam, idę to poogarniać, e, łóżko pościelić i tak dalej. Patrzcie, Kleo. Kleunia, co byś chciała tam? Co byś tam chciała? Co ty tu robisz, koleżanko?
W końcu jestem za dnia w domu. Już tak dawno w domu nie byłam za dnia, bo słuchajcie, cały czas coś, cały czas coś. Weekend też przede mną. E, dzisiaj mam gościa, no jutro co mamy? Czwartek. Jutro jadę w ogóle z ciocią do y, lekarza, bo ona sama nie chce, więc jej dotrzymam towarzystwa. Później co jest w piątek? Może w piątek odpoczynek, a może i nie. No nie wiem, zobaczę, co tam się y, zrobi. No, tak ta dzień za dniem leci, ale cieszę się, że dzisiaj chociaż troszeczkę vloga dla Was nagram i coś Wam dodam, bo... O, tu też biała. Bo y, ostatnie trzy dni nie vlogowałam, więc muszę coś się odezwać do Was. Dobra, podładuję baterię, później się odzywam. Jestem, kochani, już. <clears throat> Mamy już bardzo późną godzinę, bo już jest y, w sumie prawie że w pół do dziesiątej. Czekajcie, ściszę telewizor. O, bo sobie włączyłam szusz i mówię, idę do Was e, troszeczkę pogadać. Em, dzisiaj tak mi szybko dzień przeleciał. Słuchaj, e, Kleo wymyśla dzisiaj cały czas. Jest bardzo, em, że tak powiem, jak to się mówi, taka mała niesforna. Cały czas lata <laughs> biega i atakuje Siwara, słuchajcie. No, biedny Siwarek. No, mamy już wieczór. E, przeleciało parę godzin. Malinki jem, lubię malinki. Jak chcecie? Mm. Słuchajcie, e, słuchajcie, wejdę sobie na wasze komentarze popatrzeć, bo wiem, że nie dodałam wam filmu już długo i będziecie złe i w ogóle. Także wiem, że będziecie na pewno troszeczkę pogniewane, ale naprawdę te trzy dni byłam u cioci, cały czas malowałyśmy, a nie chciałam nagrywać tylko dzień dobry i do widzenia, bo wiecie, ja przyjeżdżałam późno, ciągle coś się działo, ale tak czy siak yy, wejdę sobie w te komentarze. Ech, bardzo są y, przyjemne, za co Wam serdecznie, kochani, dziękuję, że tak y, zawsze dopingujecie i piszecie i piszecie. Edytko, powiesz proszę, jakiego kleju używasz do rzęs? Już Ci, kochana, pokazuję. Bo go tu mam. Kupiłam go w Rossmannie. Y, to jest klej z tej firmy y, Rival. On jest taki upaćkany już. Muszę kupić znowu nowy. Rival. O. Z tej marki. I on kosztuje, słuchajcie, dwa pięćdziesiąt. Także możecie naprawdę... Mm, będziecie zadowolone, bo on fajnie trzyma. Yy, tak jak mówię, ja na przykład, no dobra, dzisiaj przykleiłam świeże rzęsy yy, i inne. Kleo odwala. Ja przykleiłam świeże rzęsy dzisiaj i inne, bo tamte nosiłam jakieś dwa dni bodajże. No i teraz y, właśnie mam znowu świeże dzisiaj przyklejone i wiem, że one mi znów do jutra wytrzymają. Ja ich czasem nawet nie odrywam na noc, bo one są tak mocno przyklejone, że mi jest po prostu ich szkoda odrywać. One się trzymają do samego rana. Także czemu nie? I ten klej jest naprawdę spoko.
Mm, komentarze typu nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło, e, szybko mi się wszystko ułoży, będzie dobrze i tak dalej. Em, wolna kobieta może też być szczęśliwa. Kochani, oczywiście, że tak. Em, nie trzeba być szczęśliwym tylko i wyłącznie w związku, mając kogoś. Bo bycie szczęśliwym to jest po prostu bycie szczęśliwym samym ze sobą. I ma się, wiecie, spokój i, i tak dalej, to jest okej. E, każdy musi znaleźć to coś w sobie. I nie ma tak, że jesteś szczęśliwy tylko i wyłącznie wtedy, jak jesteś z kimś. No nie. E, życie może być piękne również bez. Wiecie, jak to jest. Dlatego mm, nie będę tutaj, wiecie, się wypowiadała za dużo, bo wiecie na pewno, o co mi chodzi i co chcę przez to powiedzieć. E, następna, jak nazywasz się na TikToku? Już wam pokazuję, bo słuchajcie, ja dodaję TikToki. <laughs> Ja się, ja się uzależniłam od TikToków. Ja robię sobie TikToczki. E, także już wchodźcie na mój profil. Proszę bardzo. I mnie proszę tam obserwować, nie tylko dawać serduszka i oglądać, a obserwować mnie. E, bo wiecie, ja będę... E, bo ja dodaję TikToczki, ja się, że tak powiem, spodobało mi się śpiewanie i takie tam różne fajne cytaty są. Także proszę w TikToczki wchodzić jak najbardziej, bo to bardzo miłe jest. Eee, następne było... Mm, kotki są od rana do nocy same i smutna minka. Słuchajcie, proszę was, tak jak tutaj są również komentarze, kotki są we dwa, we dwoje i nic im się nie stanie. Nie same, tylko są we dwójkę. Poza tym większość czasu pewnie śpią. I tak właśnie jest. Jak ja jestem w domu, one cały czas śpią. One nawet są czasem złe, że ja w tym domu jestem, bo jak ja sprzątam, bo odkurzacz, chodzę, to one się muszą wybudzać, one się denerwują. Jak mnie nie ma, mają swój spokój, sobie śpią. Jak jestem w pracy, słuchajcie, od godziny jedenastej, dwunastej, wracam o dwudziestej, to też jest cały dzień same, więc spokojnie, to, że byłam u cioci od południa do wieczora, to im nic nie szkodzi, one sobie śpią, ja wracam, daję im jeść, one sobie trochę pobiegają i znów idą spać, ja oglądam telewizję do pierwszej, drugiej w nocy, a one już sobie śpią. Także to są kotki, im to nie, w ogóle nie przeszkadzam, są przyzwyczajone i nie ma z tym problemu. Ale oczywiście zawsze ktoś coś musi napisać, nie? Ale nie odbieram tego jako bardzo złe, bo to była tylko i wyłącznie smutna minka, a nie jakieś tam, wiecie, yy, głupie gadanie, także spoko, nie ma problemu, ale tak jak mówię, one naprawdę czują się okej. Uwielbiamy długie vlogi, proszę o długie vlogi. No kurde, ja ostatnio vloga miałam trzydzieści siedem minut i go skróciłam chyba do trzydziestu dwóch. Siwar, co ty? A to Kleusia je, dobra. Ja go skreśli, że tak powiem, skróciłam do trzydziestu dwóch. No ale po co ten, ten filtr? Po to, żebyś napisał ten komentarz i mi poszły statystyki w górę. Po to.
Mm. Super, że udało się z pracą. Cieszę się, że udało się z pracą. Wszyscy się cieszą. No słuchajcie, ja też się z jednej strony cieszę, z drugiej strony też boję, bo wiadomo, nigdy nie wiadomo jak będzie, czy się odnajdę z ludźmi, czy będą to ludzie w porządku, bo wiecie, różni, ludzie są różni, nie? I trzeba się z tym liczyć, że chcąc, nie chcąc, e, mogą być osoby, które nie będą jakoś e, moimi tutaj koleżankami, bo tak jak mówię, zawsze jest pół na pół. Są, połowa jest dobrych, połowa są... I też takie tam są, bo znam, bo już po prostu wiem, bo tak jak mówię, chodzę tam na zakupy i wiem. Jezu, jakie mam dzisiaj dziwaczne te włosy, ej. E, także wiecie, e, różnie, różnie to bywa i zobaczymy dopiero w praniu, jak to będzie, bo wszystko się zawsze okazuje w praniu, nie? Po jakimś czasie. Na początku może być fajnie, miło, a potem się okaże, że nie. No ale... Mm, gratuluję Ci z całego serca, kwitniesz, a w białym kolorze wyglądasz bosko. <laughs> Jesteś piękna, kwitniesz, kwitniesz. Bardzo Wam dziękuję za komplementy, to jest kochane z Waszej strony. dziesięć lat to nie jest stary kot. <laughs> No nie, ale wiecie, ja tak zawsze mówię, staruszek, który ma już Alzheimera. Edytko, ty to dopiero teraz żyjesz, jesteś pełna energii i kwitniesz. No wiecie, staram się, no też mam kurde podtąd wszystkiego, ale staram się żyć, jako tako już mówię, ach, palicho, takie życie, trzeba to i to i to, wiecie, jakoś tak próbuję to wszystko w miarę, no, poogarniać, nie? Ja również zmieniam pracę, trzeba się rozwijać i próbować nowych rzeczy. Gratuluję dla wszystkich, którzy zmieniają pracę, zmieniają swoje życie, zmieniają cokolwiek w swoim życiu albo przechodzą przez jakieś nowe etapy, które nas oczywiście kształtują, wzmacniają, robią nas twardsze i tak dalej. Gratuluję. Miejcie wytrwałość, miejcie bardzo dużo wytrwałości, bo to wszystko niestety kosztuje czasu, kosztuje nerwów, stresów, ale na końcu zawsze jako tako się poukłada, jakoś to będzie, nie ma się co stresować. Także gratulacje i dla mnie, i dla Was i trzymajcie się cieplutko, bo będzie wszystko dobrze. Ja już czekam na vlogmasy. <laughs> Jezu, ja się boję, że tych vlogmasów nie ogarnę, słuchajcie, bo wiecie, w nowej robocie, ja nie wiem, ja nie wiem, jak to będzie z czasem. Mam nadzieję, że dam radę, bo na pewno nie będę vlogowała codziennie, ale no będę się starać, bo zobaczymy, może się uda. A jak nie, to no tak myślałam, że może co drugi dzień. Bo wiecie, jak będę w robocie od, dajmy na to, trzynastej do dwudziestej drugiej, no to co ja nagram za vlogmas? Nic. Ale zobaczymy, jak to wszystko się poukłada, nie? A wiecie, w grudniu też będzie w robocie dużo, jak to w spożywce, ruchu i na pewno będzie też dużo pracy, nie? Dużo godzin i wszystkiego. No, także kochani, to by było na tyle, bo tu już mam starsze vlogi, na które już w sumie poodpowiadałam.
No. Także kochani, słuchajcie, subskrybujemy kanał, bo mamy już fajną tutaj sumkę. E, subskrybujcie, bo wiem, że te osoby, które oglądają, nie wszystkie subskrybują, bo wyświetlenie jest tysiąc czterysta, tysiąc pięćset, subskrypcji jest osiemset sześćdziesiąt, więc proszę Was tutaj o doping. Dajcie tę, dajcie tą subskrypcję, dajcie tą subskrypcję, bo motywuje, słuchajcie, no chcąc nie chcąc, tak? Każdy wiadomo, że vloguje dla hobby i dlatego, żeby było fajnie, ale również miło jest, jak widać jakiś progres w tym wszystkim, więc dajmy czadu, słuchajcie, dajmy czadu i lecimy z koksem i dodajemy, dodajemy subskrypcję. Wejdźcie również na TikToka, bo dodaję TikToki, dodawacie te plusiki tam, jako obserwację, dodawajcie serduszka i tak dalej. To jest bardzo miłe. A ja Wam dam malineczkę. Proszę bardzo sobie wziąć. Ta jakaś taka rozjeżdżana. <laughs> Proszę sobie wziąć. No. Także tyle. E, mamy wieczór. Pójdę tego vloga przerobić. Może go dzisiaj dodam, jak nie to jutro. E, jutro też będę vlogowała. Jutro jadę też z, z moją cioteczką do lekarza. Ona sama nie chce jechać, także jej dotrzymam towarzystwa. Ale to około piętnastej do niej pojadę, bo na, do lekarza na siedemnastą. To około piętnastej do niej zajadę. Jeszcze chwilkę pogadać, wiecie jak to jest. I później pojedziemy do lekarza razem. Um, Sivaro. No, także to by było na tyle. Jutrzejszy dzień też będzie dość biegów. Piątek, w piątek wraca mama, na weekend chyba pojadę do niej, bo mogę być w sumie do poniedziałku <clears throat> albo i wtorku, bo mam jeszcze urlop, więc nie muszę się zbierać, ale tutaj będzie musiała przyjeżdżać właśnie moja ciociaczka do kotków. No i tak, zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko dalej będzie, jak to się poukłada. Jutro też będę do Was vlogować już od rana, więc na pewno troszeczkę więcej się będzie działo, bo dzisiaj był taki dzień trochę, <laughs> jak widzicie, cały czas ktoś coś. Taki, taki to czas mój ostatnio. <laughs> Ale damy radę, kochani. No. Witaminki sobie muszę jeszcze wziąć. Tam też było, o, witaminy, nie bierz sama witaminy. Słuchajcie, ja witaminy to ja mogę brać, brać i to dalej i tak, i tak niedobór. U mnie kuźwa zawsze sam niedobór. Ja to wiecznie chyba musiałabym witaminę D znów zacząć brać, bo jakaś taka czuję się ostatni czas, yy, szybko się yy, śpiąca robię. Wieczorami nie umiem zasnąć. Najlepiej to bym chodziła spać koło pierwszej yy, czy tam drugiej, a w dzień to po prostu, wiecie, cały czas taka uuu, nie? Także Nic pan nie zrobisz, takie życie. Muszę te włosy rozczesać, bo po prostu nie mogę na nie patrzeć. Ej, jakieś dziwaczne mi się te włosy dzisiaj zrobiły. Ja je umyłam, bo mam nowe tak... <sighs> Dostałam takie fajne produkty do włosów i ja nie wiem, one jakieś takie... Ach, dobra, są ok. To było przez to, że ja miałam je teraz w kitku w sumie. Bo ja je dzisiaj umyłam, wiecie, i dlatego nie kułam, dlaczego one już takie tłuste zrobiły. Ale ja jestem też w sumie... Yy, nie, niedługo będę mieć okres. I to pewnie też przez to, bo mi się zawsze przed okresem szybciej te włosy jakoś tak... One już są takie długie, słuchajcie. Ja wam muszę aż pokazać. One już są dotąd. No, a teraz sobie ogólnie chcę... O, widzicie? Czy nie widać? A teraz sobie ogólnie jeszcze chcę zamówić sześćdziesiątki do czepy, też w balejażu, żeby mieć kuźwa do pasa. Bo wiecie co? W nowej pracy, nie? Będę siedziała na kasie. To jak będę siedzieć na kasie, no to już chcę też fajnie wyglądać sobie. I w takich ładnych, długich włoskach. Nowa pracownica. Dzień doberek, dzień doberek. Zobaczymy, zobaczymy. A tam bardzo dużo panów przychodzi, bo kupują śniadania do pracy, więc wiecie. Nie no, żartuję. Tak se jaja robię. <coughs> Ale chcę sobie właśnie doczepy kupić, bo yy, no mam taką ochotę, już dawno doczepów nie nosiłam. A że już mam swoje długie, to nie mogę kupić doczepów, wiecie, czterdziestek. Tylko jak już, no to długie, długie, nie? Ale zobaczymy jeszcze. Na razie przemyślam sprawę. Bo one też, kurde, nie są tanie. A muszę mieć naturalne włosy, bo ja sobie lubię je i pokręcić, i coś, i coś, to wiecie, jak to jest. No. Napiszcie, jak tam u was wejście w jesienny okres, bo jesień już pełną parą. U nas już w ogóle cały czas też pada, już się zimno robi, chłodno, już świeczki cały czas, jak widzicie za mną, cały czas świeczki się palą. Wszystko tak, wiecie, przyjemnie się robi, wszystko fajnie się robi, nie? Także, yy, także jesień typowo, typowo fajna się zrobiła i już taka, wiecie, przyjemna. E, no, także zobaczymy, jak to będzie. No i tyle. Jestem, jestem ciekawa, jak to się wszystko dalej będzie toczyć. Później przyjdzie znowu wiosna, lato i przeleci to wszystko. Nie wiem. Jakieś te włosy dzisiaj nie moje są. Ja nie wiem, co ja dzisiaj z nimi zrobiłam. Dziwactwo. Hmm.
No nic, dobra. Bo też y, za chwilę będę miała telefon, także pójdę się też już położyć, odpocząć troszeczkę i zobaczymy, co będzie dalej. No, także kochani, życzę Wam miłego wieczoru. Yy, widzimy się w następnym vlogasku. Jutro, jutro vloguję. Yy, I tak, moi drodzy, zobaczymy, co się jutro, jutro wydarzy. Jaki tu może będzie troszeczkę ciekawszy vlog. Ja byłam cała od farby, tutaj już umyłam, ale to jeszcze cała jest, no, tutaj to jest jeszcze cała biała od farby. Może nagram jakiegoś TikToka za chwilkę jeszcze. Zobaczymy, co tam ciekawego jest. Dobra, <clears throat> to kończę, moi drodzy. Widzimy się później. Buziaczki Wam przesyłam. No, także już telefon dzwoni. I widzimy się, kochani, jutro. Hi! Do jutrka. Pa, pa!